Hejka, witam Was serdecznie. Temat, który generalnie nie jest nigdzie poruszany, na żadnym kanale, na żadnych kursach. Temat higieny i dbania o ciało, bo pracując w tej branży, jako spawacz, jako monter, w ogóle w branży metalowej, jesteśmy bardzo narażeni na zniszczenie naszej skóry. Wielokrotnie mówiłem Wam o tym, że wielokrotne narażenie ciała na naświetlenie może nawet doprowadzić do jakiegoś raka skóry. I dzisiaj właśnie takie cztery takie główne podpowiem Wam, jak bardzo, ale to bardzo dbać o siebie, żebyście mogli wiele, wiele lat pracować w tym zawodzie i cieszyć się zdrowiem i wyglądać młodo. Może to nie tylko o to chodzi, żeby wyglądać młodo, bo skóra zniszczona po wieloletnich działaniach właśnie jakichś szkodliwych dymów, smarów, czy jakichś tam właśnie promieniowania, ta skóra zaczyna później boleć, bo stare takie zniszczone, popękane ręce czy twarz zaczynają w pewnym momencie boleć. Czasami nawet ręce, jeżeli długo, długo ktoś nie dba o nie, powoduje to, że zaczynają pękać i lecieć z nich skóra i to strasznie boli. Nie wiem, czy ktoś z Was kiedykolwiek miał takie problemy z tym, ale tak. Tak to właśnie czasami bywa. No dobra, zacznijmy od samego początku, na co szczególnie musicie zwrócić uwagę. Halo, halo, przerywam właśnie teraz ten filmik, żeby Was poinformować, że na kanale jest dostępna funkcja Wesprzyj ten kanał. Wybieracie sobie opcję VIP i dzięki temu możecie dostać odpowiedzi na wszystkie nurtujące Was pytania. Możecie do mnie pisać wtedy na Messengerze, na WhatsAppie, żeby po prostu dowiedzieć się to, co potrzeba. Nie wszystko przekazuję na kanale, więc warto wykupić jest tą opcję. A dla tych, którzy bardziej potrzebują więcej wiedzy, zapraszam na stronę www.światsukcesu.pl.
na której możecie umówić konsultację. Taka konsultacja trwa godzinę i w ciągu godziny twarzą w twarz online możecie sobie zadać mi jakiekolwiek chcecie pytania, jakie kursy zrobić, gdzie szukać pracy, jak się rozwijać, jak chronić się przed szkodliwymi promieniowaniami czy dymem, czyli środki ochrony indywidualnej. Możecie po prostu wszystko wtedy mi pytać. I mam nadzieję, że większość z Was zrozumie, że to jest wiedza, to jest najważniejsze, co po prostu pomaga rozwijać się. Dobra, lecimy dalej. Numer 1. Mydło. <laughs> Nie, to chciałem na samym początku muszę też o tym zacząć, bo niektórzy nawet nie zwracają uwagi na to, że trzeba się myć. <laughs> To trochę jest śmieszne, ale nie. To nie jest takie śmieszne, jeżeli <clears throat> macie do czynienia z osobą, z taką musicie pracować, osobą, która unika wody, unika <clears throat> jakichkolwiek mydła czy żelów pod prysznic. Spotkałem się nawet w poprzednim moim zakładzie. Znalazł się taki pan, który po prostu przychodząc już do pracy niezbyt miło pachniał. Kolega, który pracował w nim w parze, po prostu skarżył się strasznie, nie chciał z nim pracować. Później okazało się, że nikt z nim w ogóle nie chciał pracować i no chyba nie chcielibyście, żebyście <clears throat> byli wytykani palcami. Wody nie unikać, to jest podstawa, mydło, żele. Jak można w ogóle pracować w takim, a nie innym przemyśle, gdzie jest cały czas kurz, dym, nasze ciało cały czas <clears throat> jest brudne, więc musimy coś z tym zrobić. To będzie punkt pierwszy, najważniejszy, ale dobra, <clears throat> nie będziemy owijać, nie będziemy rozwijać tego tematu, każdy wie, o co chodzi. Dobra, numer 2. Kremowanie rąk. I nie mówię o tym, bo czasami ludzie mówią, a raz na jakiś czas zapokremuję. Jako spawacze nasza skóra, ręce, twarz, nogi, wszystko jest narażone właśnie na wysuszenie straszne. Powoduje to w późniejszym czasie jakiś dyskomfort i w ogóle ciężko później jeszcze ręce domyć, bo jeżeli są już suche, popękane ręce, później ten brud wchodzi pomiędzy te szczelinki i później ciężko jest doczyścić. Znam wielu, wielu chłopaków, którzy mają z tym problem, bo nie kremują. Ja codziennie kremuję ręce, minimum raz dziennie, ale jak jestem w pracy, to kremuję przed pracą. I widzicie, to jest zawsze ktoś myśli, no wykąpię się tego, to sobie później ręce nakremuję. Nie, przed pracą, bo jeżeli przed pracą odpowiednio nawilżymy ręce i to można robić, <clears throat> powinno się te ręce kremować po każdym umyciu rąk, bo jeżeli ktoś pójdzie do toalety i później umyje te ręce. No mam nadzieję, że to robicie, bo nie każdy to robi. <laughs> Niestety, <clears throat> ale jeżeli umyjecie ręce, powinno się znowu nałożyć ten krem. Dlaczego przed pracą powinno się nakładać krem? Ponieważ później łatwiej schodzi brud z rąk, bo one są bardziej tłuste i ten brud tak się po prostu nie wchodzi w te ręce. Więc taki krem przed pracą powinno się stosować. My dostajemy w pracy, miałem przynieść, nie przyniosłem, taki krem dostajemy w pracy, można go sobie używać. Na nim oczywiście pisze, żeby używać go po pracy, co jest wielkim błędem. Wydaje mi się, że ci, co produkują te kremy, chyba nigdy nie pracowali w naszej branży. Więc przed pracą <clears throat> i na sam koniec po pracy tak samo powinniście używać. Następna kwestia numer 3. <clears throat> Krem do twarzy. I owszem, z rana można sobie jakimś normalnym kremem posmarować, ale przed pracą powinniście nałożyć, jeżeli pracujecie jako spawacz czy tam monter, że będziecie mieli styczność ze spawaniem, najlepiej krem z filtrem. Krem, najlepiej tą 50, bo nawet spawacze, którzy długo już spawają, są niby uodpornieni na te promieniowanie. Nie, jakby to powiedzieć, no nie unikną tego, że gdzieś tam lekko, gdzieś tam zawsze się naświetlą, więc warto po prostu stosować ten krem na twarz, najlepiej tą 50, nawet 30 nawet już dobra będzie. Taki krem, co idziecie na plażę przeciwko promieniom UV. Bardzo to dobrze pomoże Wam uchronieniu się właśnie przed tymi szkodliwymi promieniami. Po pracy wiadomo, nie trzeba już tego UV filtra, ale po kąpieli wiadomo, że ta skóra jest zaraz sucha i będziecie musieli też użyć jakiegoś normalnego kremu. Ja używam od lat Nivea czy tam Dove i to są zwykłe, takie najzwyklejsze kremy. Nie muszę używać tam plus 40 czy jakiegoś tam, wiadomo, odpowiedniego do mojego wieku. Wystarczy bardzo dobry, tłusty, żeby był tłusty krem, który po prostu nawilży waszą skórę. Ja mam problem, bo ja nie tylko ja, bo moi koledzy tak samo. Wracając z pracy, właśnie gdzie jest duża zmiana temperatur, bo raz ciepło, raz zimno, jak się spawa, ta skóra jest bardzo wysuszona i w momencie, kiedy wychodzę spod prysznica, ściąga mi całą skórę. To jest aż nieprzyjemne, więc zawsze krem nakładam i od razu dużo, dużo lepiej się czuję. Więc widzicie, nawet zmarszczek za bardzo nie widać, więc dobrze to działa. I ostatni punkt, punkt numer 4. Mało, mało to osób zwraca na to uwagę. Ja w szczególności już od początku praktycznie jak spawałem, miałem zawsze wysuszone całe ręce i całe nogi. <clears throat> Nie wiem dlaczego, ale te obszary mojego ciała, jak człowiek jest poubierany, tak jak mówię, jest ciepło, zimno, ta skóra też bardzo, bardzo wysusza się i używam balsamu jakiegoś, no nie codziennie tego akurat nie robię. Kiedyś miałem obsesję, robiłem to codziennie, ale teraz mi się nie chce z lenistwa, ale taki balsam do ciała powinno się używać, żeby właśnie nawilżyć. Dlaczego? <clears throat> Nie dlatego, żeby wyglądać młodo, pięknie, ale dlatego, że bardzo wysuszone nogi na przykład jak miałem, powodowały mi taki dyskomfort, strasznie zaczynały swędzić. Sucha skóra zaczyna swędzić. Jak ktoś ma 20 lat, jeszcze tego nie czuje, ale po iluś latach właśnie spawania zaczniecie odczuwać dyskomfort, więc zakupcie sobie. Ja tutaj nie reklamuję żadnych firm. <clears throat> Krem do rąk, twarzy, czy tam balsam jakiś możecie sobie wybrać, jaki chcecie, odpowiedni do waszego tam pH, czy do waszego, no, jaki lubicie zapach sobie możecie wybrać, to mniejsza z tym, po prostu ważne, żeby po prostu te ciało cały czas natłuszczać i żeby one było, no jakby to powiedzieć, no żeby było takie elastyczne i nie przeszkadzało wam to w codziennej pracy i w codziennym w ogóle życiu, żebyście nie czuli się właśnie dyskomfortowo, tak jak ja przez wiele, wiele lat miałem problemy, później odkryłem, co trzeba robić, więc to są takie 4 punkty najważniejsze, o których nigdzie wam nie powiedzą. Raczej starzy spawacze, jak pewnie zobaczycie, mają strasznie zniszczone ręce, skórę i mówią, że to tak tu już jest, bo spawacz tak musi mieć. Nie, nie musi mieć. Spawacz może być długo młody i piękny. Trzymajcie się, na razie. Jeśli spodobał Ci się ten filmik, zostaw łapkę w górę, napisz komentarz. Możesz napisać pod spodem także w komentarzu, jaki jeszcze temat Cię interesuje, jaki byś chciał w przyszłości temat. Postaram się nagrać materiał w miarę moich możliwości i wiedzy. Dla tych wszystkich, którzy jeszcze tutaj nie są subskrybentami, zapraszam właśnie też do subskrypcji. Dzięki temu będziecie dostawać na bieżąco co tydzień nowe informacje. Dzwoneczek będzie przypominał Wam właśnie o tym, że wyszedł nowy film, więc warto też nacisnąć dzwoneczek. Wszyscy, którzy jeszcze nie wiedzą, warto jest też wesprzeć kanał. Tam są dodatkowe materiały, które będą dopiero za kilka miesięcy na tym kanale, więc warto wcześniej dostać się do tych informacji. Czasami wrzucam rzeczy, które nie są udostępniane także normalnie.
A dla tych, którzy wykupią sobie na przykład opcję VIP, jest możliwość pisania do mnie za pomocą jakiegoś komunikatora, czy messengera, czy WhatsAppa. Można sobie wtedy zadać jakiekolwiek pytanie chcecie. Dla tych, którzy wolą jakąś rozmowę taką twarzą w twarz, zapraszam na konsultację, którą możecie sobie ustalić na stronie www.światsukcesu.pl. Tam możecie sobie wybrać datę, godzinę i taka godzinna konsultacja myślę, że wystarczy w całości, żeby po prostu wziąć i dowiedzieć się wszystkiego, co jest potrzebne. Jeżeli nie macie takiej potrzeby, możecie sobie właśnie wesprzeć kanał i tam też pisać do mnie i odpowiem Wam na wszystkie pytania, które zadacie. Jeszcze jest taka opcja, nie mówię za dużo o tym na kanale, ale jeszcze jest taka opcja na samym końcu, że można sobie wesprzeć kanał i wybrać sobie opcję wspieranie dla firm. Tam pomagam od samego początku, podpowiadam, jakie narzędzia zakupować, jakie zakupić materiały, takie jak drut, elektrody, jak coś zrobić, jak po prostu stworzyć cały warsztat, jak znaleźć klientów, wszystko po kolei i oczywiście jaką prowadzić, jaki rodzaj działalności, czy jednoosobową, czy spółkę, to wtedy wszystko będę doradzał. Mam nadzieję, że podoba Wam się ten kanał i będziecie częściej do niego zaglądać. Trzymajcie się, cześć.